Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji z panem K. Dosyć długa przerwa między tymi lekcjami miała miejsce, a to dlatego, że wszystkie classroomy i Teamsy musiały powstać, już powstały, spotykamy się online, więc mam czas, żeby sobie rozmawiać o lekcjach, które także prowadzę z moimi uczniami. My dzisiaj zajmiemy się tym, co tutaj widać właśnie, czyli rycerze, damy i Najświętsza Panna, z takim założeniem, że mniej uwagi poświęcimy damom i Najświętszej Pannie, niestety, a zdecydowanie więcej uwagi rycerzom samym jako takim. Skąd to nasze zainteresowanie rycerstwem, to jest jakby, to jest ciekawa historia, ale zaczniemy od takiego pana, którego tutaj widzicie na obrazku. Proszę bardzo zobaczyć, pan z dużą fajką. Ten pan nazywa się Jacques Le Goff, francuski badacz kultury. Napisał całe mnóstwo książek o średniowieczu, bo właśnie średniowiecze to jest ten moment, kiedy w historii pojawia się rycerstwo. Pojawia się rycerz jako taki i pojawia się fizycznie facet, rycerz i pojawia się taki rycerz właśnie w kulturze. O czym dzisiaj będziemy w dużej mierze mówić? O tym rycerzu w kulturze. Jacques Le Goff napisał książki, w którym pokazał, że średniowiecze to wcale nie była taka ciemna epoka, mroczne wieki, jak do tej pory sądziliśmy, do Le Goffa i sądziliśmy, tylko faktycznie jest to epoka, która ma swoje treści do przekazania, ma swoją kulturę właśnie, ma swoją literaturę. Całkiem niezła epoka. Stąd też nasza wiedza na temat średniowiecza i zainteresowanie zdecydowanie średniowieczem wzrosły. No, zobaczmy, że w pierwszym akapicie tenże Le Goff mówi o tym, skąd się wzięło słowo rycerz, jaka jest etymologia słowa rycerz. Jest Francuzem, był Francuzem, nieżyjący już jest niestety Le Goff. Pisze o tym, że chevalier to związek z koniem, cheval. My mamy rycerza polskiego, nie? Rycerz polski ma swoje oczywiście słowo, źródło słów, czyli etymologię, ale zobaczcie, że w naszym przypadku nie chodzi tutaj o konia jako takiego, tylko chodzi o niemieckiego Ritter, jeździec, czyli tak naprawdę nasz rycerz ma większy związek z samą czynnością jazdy, aniżeli z koniem jako takim, chociaż rycerz bez konia w zasadzie nie funkcjonuje. Jeżeli chcesz być rycerzem, musisz mieć konia. No, w tym momencie, słuchajcie, na takiej typowej lekcji padłoby sakramentalne: proszę przeczytać i wypisać wszystkie cechy, jakimi charakteryzuje się rycerz. Czy był, charakteryzował się. Ale wiecie, to jest łatwe. To jest łatwe o tyle, że ja myślę, że gdzieś to nawet podskórnie trzymamy, ale Le Goff ładnie pisze. Waleczne czyny rycerza, prestiż, szlachetność i odwaga. I taki właśnie był ten rycerz. Szlachetny, odważny, pomagający biednym, No, taki wierny, wierny zasadom, ale wierny też swoim królowi. Taki rycerski, właśnie. Też zobaczcie, że gdyby zadać takie pytanie, słuchajcie, czy znacie jakiegoś złego rycerza, takiego, wiecie, rycerza pod tytułem straszny, to w średniowieczu generalnie nie występuje. Co prawda, w takiej historii o legend arturiańskich, legend o rycerzach Okrągłego Stołu, pojawia się pan zwany Marchołtem. Przy okazji on się też pojawi, zobaczcie, tutaj mam fandom Harry'ego Pottera, on też się pojawił gdzieś tam w Harrym Potterze i Więźniu Azkabanu, w grze jakiejś tam, ale my wracamy do Marchołta, bo ten Marchołt traktowany jest jako, czy pokazywany jest jako właśnie taka olbrzym, nie? To nie jest zwykły człowiek, to jest olbrzym, tak też opisuje go zresztą Le Goff, że to jest, mówi, że tak, byli, słuchajcie, źli rycerze, a tych złych rycerzy to strasznie mało jest tak naprawdę. I o proszę. I jeżeli już, to występuje zdrajca, okej, ale też występuje ktoś, kto po prostu jest potworem, jak olbrzym Marchołt, olbrzym. Z tymi złymi rycerzami, czy brakiem złych rycerzy, to jest taka zagadka. Jak to się stało, że nie ma złych rycerzy? Że generalnie znamy tylko i wyłącznie historię dobrych rycerzy. Na przykład historię arturiańską, proszę bardzo, czyli król Artur, nie potrafię tego zmienić. Król Artur i jego rycerze Okrągłego Stołu, proszę bardzo sobie zobaczyć, jest fantastycznie rycerze jak należy. A jakże? Mamy tutaj Artura, Pendragona, nawet taki fandom, słuchajcie, jak zwykle fandom, czyli taka encyklopedia, powiedzmy sobie wiki. Tutaj wszystko mamy, wielki rycerz przestrzegający kodeksu, był odważny, honorowy, wyrozumiały, osłaniał słabszych, cechowała go sprawiedliwość i szacunek. Jak zwykle cudowne, nie? Zobaczmy, że jak klikniemy, no proszę, polski rycerz Zawisza Czarny, znowu kolejna postać taka, wiecie, bez skazy zupełnie, nie? Człowiek, który, mówiąc krótko, no rycerz, doskonały rycerz. W encyklopedii Zawisza Czarny z Garbowa, jak zwykle piękny, tutaj walczył, o proszę bardzo, nawet się pojawi, tam już czy on tam był naprawdę, czy nie, inna bajka. Nawet się pojawi na obrazie, jest. Fenomenalna rzecz, zobaczcie, że tak naprawdę nie ma czegoś takiego, co by można było nazwać złym rycerzem. Co więcej, sam Le Goff ma tego świadomość. Mówi sobie tak, no słuchajcie, wszystko fajnie, ale przecież. Historia tychże rycerzy stała się mitem, bo generalnie sam król Artur to w zdecydowanej chyba takiej pewności nie istniał. To jest postać legendarna. Tam historycy się sprzeczają, ale raczej nie. Rycerze Okrągłego Stołu to jest legenda. Nie było takiego, prawdopodobnie, z dużym prawdopodobieństwem nie istnieje w ogóle. A jednak mówimy sobie, że tak, to byli ci wzorcowi rycerze, ci tacy najlepsi na świecie, nie? Ma tego świadomość Le Goff, że stało się coś takiego, co spowodowało, że kultura średniowieczna stworzyła fantastycznego obraz, fantastycznego rycerza, takiego nieskazitelnego, cudownego, idealnego wręcz. Ten rycerz był taki, jak przed chwileczką czytaliśmy o królu Arturze. Jak to się stało? Jest taka książka Wiedźmin, Sapkowski, polski autor napisał. Teraz gra jest też dosyć fajna. Gry może nie polecam, bo za mali jesteście, ale książki jak najbardziej już tak. W tejże książce Wiedźmin występuje Wiedźmin, który nie jest rycerzem, jest takim, wiecie, no takim trochę, bo to fantazja jest książka, no ale jakieś tam cechy rycerskie ma niewątpliwie, tak? I przy okazji ma takie umiejętności, których rycerz nie miał. Ale obok tegoż Wiedźmina znajduje się minstrel, czyli taki gość, który jeździ z gitarką taką średniowieczną i śpiewa pieśni o rycerzu, czyli w tym przypadku o Wiedźminie. Śpiewa te pieśni w taki sposób, że Wiedźmin co rusz odwraca głowę i mówi: kurczę, słuchaj Jaskier, przecież tak w ogóle nie było, nie? Na co Jaskier mówi: spoko, nie chodzi o to, żeby opowiadać jak było, tylko żeby zbudować, mój panie Wiedźminie, twoją historię, twoją opowieść. Taki właśnie mit, mówiąc krótko, nie? Taki mit. Do takich mitów właśnie możemy spokojnie odwołać się, patrząc no to jeszcze nie tutaj, na tychże rycerzy Okrągłego Stołu. To jest mit totalny, zupełnie nieistniejący. Są tylko i wyłącznie cudowni i radośni. Co więcej, zobaczcie, że ten mit będzie miał miejsce, będzie się znajdował także tutaj miniatura, w ilustracjach średniowiecznych. Teraz właśnie widzicie coś, co się nazywa miniatura średniowieczna. W takiej książeczce 12 miniatur braci. I zobaczcie, że ta miniatura jest przecudownie kolorowa, Bogiem a prawdą. Tutaj tylko i wyłącznie jest to, co widać tak naprawdę, nie? To znaczy kolorowe stroje, jest pięknie i cudownie. Zobaczcie, że tutaj nie ma niczego, żadnej rysy niepokoju. Co prawda z tyłu, jak się przyjrzycie, to widać, że rycerze dokonują jakiegoś tutaj pojedynku. Znaczy to nie jest pojedynek, to jest walka, bo tu zobaczcie, że to są takie grupowe pojedynki wręcz, ale krwi tam no nie za bardzo zobaczymy, nie? Tutaj jednak jest tak, że no tak, no coś się tutaj dzieje, jest bitwa, ale bez krwi. Możemy popatrzeć tutaj na dół, zobaczcie, tutaj jest taka dziwna sytuacja, bo jest ktoś z pieskiem, ale tutaj nie ma zła, słuchajcie, nie ma niczego złego. Ta wielka, albo może nie wielka, ale ta jednak mistyfikacja średniowieczna pod tytułem Świat jest tylko i wyłącznie piękny i kolorowy, jest taką mistyfikacją, którą Le Goff zobaczył i mówi nam, słuchajcie, my tutaj mówimy o jakimś micie tak naprawdę, my nie mówimy o czymś takim oczywistym, takim jakim jest naprawdę. Nie pokazujemy dobrych i złych stron, pokazujemy tylko i wyłącznie te doskonałe strony, te fantastyczne strony. Bardzo dobrym wierszem, który będzie No, swego rodzaju interpretacją, także średniowieczną, jest wiersz pani Wisławy Szymborskiej, który się nazywa Miniatura średniowieczna. No zobaczcie. Po najzieleniejszym wzgórzu, najkonniejszym orszakiem, w płaszczach najjedwabniejszych, do zamku o siedmiu wieżach, z których każda najwyższa, każda, moi drodzy, na przedzie książę, najpochlebniej niebrzuchaty, przy książęciu księżna, pani cudnie młoda, młodziusieńka i tak dalej, i tak dalej. W tymże wierszu Szymborska pokazuje, zobaczcie, tutaj jest wszystko cudownie lukrowane. Nie ma ani jednej skazy, nie ma. Średniowiecze jest takim miejscem cudownego mitu, w którym żyją następujące postaci. Rycerze w lśniących zbrojach, nigdy, znaczy może i walczące, ale zawsze ich zbroje są czyściutkie, zawsze błyszczą w słońcu. Wszystkie damy dworu są przecudownie ubrane w ślicznie odświeżone szaty. Wszyscy są czyściuteńcy, w ogóle nie ma. Nie ma, słuchajcie, żadnej rzeczy, która mogłaby nam przynosić jakiś pomysł na skazy. Tego nie ma. W średniowieczu wszystko jest kolorowe, piękne i przecudowne. No i okej, tak sobie stworzyli. Literatura tak sobie stworzyła. Literatura spowodowała, że my dzisiaj postrzegamy średniowiecze w dużej mierze jako taką właśnie lukrowaną historyjkę rycerską. My się nie zagłębiamy w te właściwe historie i nie mówimy o tym, ojej, jak to tam naprawdę było. No ale wiecie, no to jak to zawsze na tych lekcjach z panem K, trzeba by się było zastanowić, czy dzisiaj średniowiecze nas czegoś uczy, poza tym, jaki jest rycerz i czy warto być rycerzem, nie? A jakże? A to, że warto być, to na pewno warto, słuchajcie, bo to jeszcze będzie szybka miniatureczka, szybka wycieczka w współczesność, <clears throat> bo przecież rycerzy możemy spotkać, a jakże na ekranie, na ekranach kin czy telewizorów, w znanym wam zapewne filmie Gwiezdne Wojny, gdzie zobaczcie, występują rycerze Jedi. <clears throat> I tamta historia złego rycerza jest historią za każdym razem takiego zdrajcy właśnie. To jest ktoś, kto złamał wszystkie zasady, ale sam rycerz Jedi jest tym cudownym, najlepszym, nieskazitelnym, który się nie mści, taki, wiecie, no idealnym rycerzem. No i pytanie dzisiejsze, pytanie na dzisiejszą lekcję, pytanie, które zadałem także moim uczniom na lekcji online'owej, brzmi w taki sposób, no okej, skoro średniowiecze sobie stworzyło taki mit rycerski, to poszukajcie, czy dzisiejszy świat nie tworzy też takich mitologicznych fragmentów świata. Czy jest gdzieś fragment rzeczywistości, który przedstawiany jest tylko i wyłącznie w tych superlatywach, w takich samych plusach, w samych dobrych i cudownych rzeczach? Czy ktoś, jacyś ludzie, jakaś grupa ludzi mówi tylko i wyłącznie o pewnej rzeczy, że to jest najlepsze na świecie, zakrywając to wszystko, tak jak zrobiło to średniowiecze, zakrywając to wszystko zło, niedogodności, cierpienie, tego nie pokazując, tylko pchając do przodu te najpiękniejsze Wizerunki. Co dzisiaj jest mitem na miarę mitu średniowiecznego rycerza? I czy właśnie jest to mit na miarę mitu średniowiecznego rycerza? Czy ten mit doznał takiego mocnego, mocnego upadku? To z tym Was zostawiam. Życzę miłego weekendu i kolejnych dni. Do zobaczenia. Pa!